Witam Cię, drogi użytkowniku YouTube'a. W dzisiejszym filmie chciałbym ogłosić, iż otwieram własną firmę Miłek Corp. Firmę transportową. Polecam Ci zostawić subika, ponieważ próbujemy dobić 500 subów do 1 maja. Oraz łapeczkę w górę. Wielkie dzięki. Firma będzie funkcjonowała w Euro Truck Simulator 2 i American Truck Simulator. Na jakiej zasadzie ma to działać? Jako członek będziesz na Discordzie firmy, do którego link jest w opisie. Zostanie Ci stworzony specjalny kanał, gdzie będziesz wysyłał bądź wysyłała screeny zrzutu ekranu z gry, mapę trasy lub możesz napisać, skąd dokąd odbyłeś zlecenie. Musisz również wysłać ekran ukończenia zlecenia, abyśmy mogli zweryfikować Twoją pracę. Jak nie wiesz, jak to wygląda, to na Discordzie czekają na siebie różnorakie poradniki, jak krok po kroku to zrobić. Co będzie odróżniało Cię od innych graczy? Podam Ci 5 głównych zalet. Na multiplayer będziesz miał specjalny tag firmy. Wyróżniające się malowania. Na single player do dyspozycji będziesz miał oryginalne, autorskie malowania do naczepy i ciągnika siodłowego. Firmowe konwoje. Będziesz również należał do niesamowitego grona osób, które mają podobne hobby jak ty. I wiele więcej, ale aby się przekonać, kliknij w link pod filmem, który przekieruje cię do naszego Discorda. Nie podałem ci wszystkich zalet, które możemy jako założyciele firmy Miłek Corp zaoferować, ale lekką namiastkę tego, co w naszej firmie możesz znaleźć. Jeśli nigdy nie byłeś w żadnej firmie, to nie szkodzi. Nasz personel przygotuje cię tak, że twój poziom wiedzy będzie naprawdę wysoki. W tym miejscu filmu chciałbym bardzo podziękować współzałożycielowi Pablo1828, który między innymi dał pomysł, pomógł stworzyć regulamin i cały serwer. Poświęcił dużo czasu, aby ten projekt powstał. W dużej ilości firm, w których byłem, spotkałem się z systemem, gdzie należało przejechać dziennie co najmniej daną ilość kilometrów. Natomiast u nas w firmie nie ma dziennego czy tygodniowego minimalnego progu. W naszej firmie jest miesięczna dana ilość kilometrów, którą musisz przekroczyć. Dla przykładu, aktualnie młody kierowca musi przejechać 5000 km, co daje 1250 km tygodniowo, czyli 178 km dziennie. Lecz nie musisz pokonywać tych 5000 km w jeden dzień. Możesz sobie rozłożyć cel na przykład 2 dni w tygodniu, czyli 625 km dziennie. Dla przykładu taką trasą jest lecenie z Zakopanego do Gdańska. Jak widzisz, jest to naprawdę mało, więc jeśli szukasz przygody albo ETS 2 lub ATS zaczyna ci się nudzić, to polecamy naszą VS-kę. Może to być dla ciebie motywacja, aby wrócić do tych pięknych gier. Jeżdżę około 50 tysięcy kilometrów miesięcznie. Firma zmotywowała mnie do odkrywania nowych miejsc na mapie Euro Trucka Simulator 2. Lecz wróciłem też do miast, w których byłem nie raz. Jest to dość fajna alternatywa, jak na dzisiejsze dni. Możesz słuchać muzyki lub oglądać swojego ulubionego youtubera w tle, kiedy jedziesz sobie przez Europę czy Skandynawię i podziwiasz piękne widoki. Już niedługo pojawi się film z prezentacji naszych nowych, niesamowitych i powalających malowań na ciągniki siodłowe i naczepy. Więc aby tego nie przegapić, polecamy Ci kliknąć w ten czerwony przycisk pod filmem. Jako młody kierowca, jeśli w miesiącu uda Ci się przejechać 5000 km, możesz wnioskować o awans. Jeśli nie uda ci się pokonać celu, bądź z nami szczery. Nie zwalaj tego na internet czy na inne czynniki. Jeśli masz chwilowy problem z komputerem lub laptopem, który uniemożliwia ci wykonanie celu, możesz wziąć urlop, aczkolwiek musisz poinformować o tym nas, administrację. Zapraszamy. Miłek Corp.